Cześć. Dzisiaj będziemy walczyć w najlepszej zbroi z najlepszymi bogami z moda. Ogółem mamy dzisiaj na sobie zbroję Boga. Ona jest najpotężniejszą zbroją, nie ma w żadnym modzie lepszej. Zobaczcie, zresztą co ja wam będę mówił. Patrzcie na te statystyki. Patrzcie na ten miecz, przecież to ma tak dużo ataku, że nie byłbym w stanie wam tego wymówić. No dobrze. Nawet nie mogę jakby poruszać mieczem, bo ta zbroja tak bardzo laguje. Dzisiaj walczymy z najmocniejszymi bogami z jednej takiej modyfikacji. No dobrze, no to spawnujemy wszystkich naraz. Dobra. Oni mi za bardzo nic nie robią. Pyk, pyk. Herobrine. Tu, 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 tu. Jestem w stanie ich łapką zniszczyć. Patrzcie. Skoczę sobie i pyk. Pyk. Kurde. Trzeba mieć wyczucie. No i zabiłem go. Kurde, ten ma jakąś odporność na łapki. Jakbym go strzelił mieczem pewnie... Aha, no i tyle. No i tyle z tego odcinka by było. Zmiażdżyłem wszystkich tych bossów na strzała. Poza tym ostatnim, ale go biłem łapką, a resztę mieczem. No dobra. Chmura idzie. Nie ma tutaj żadnej modyfikacji, jakby żadnego moba, który byłby w stanie podołać sile tego miecza i tej zbroi. Nie ma nic. Żadnego moba, który byłby w stanie przetrwać cios z tego. Zainstalowałem sobie żeby sobie sprawdzić mod One Punch Man. Takiego wiecie, gościa, co niszczy wszystko jedną pięścią. Bo myślałem, że może on da radę albo nas zabić i czy my damy radę tym boskim, bo on ma tam w zapiskach jakby w zapiskach moda nieskończoność HP. I zastanawiałem się, czy da radę go zabić tym mieczem i czy on da nas radę zabić. Także sprawdziłem to i niestety nie udało się. Nie zabił mnie, ani ja też go nie zabiłem, ponieważ coś było zbagowane, straszna ta modyfikacja działa. Wszystko się rozwaliło, połowa ziemi w ogóle wybuchła, były jakieś dziwne efekty. Próbowałem do niego podejść, waliłem go tym mieczem, ale to nic nie dawało konkretnie żadnego efektu, bo po prostu był niezniszczalny. Tak samo jak z Bedrock Golemem. Bedrock Golem jest niezniszczalny i tyle, jest niezniszczalny, nie? Nie da się go pokonać nawet tym mieczem, bo po prostu nie da się mu zadawać obrażeń.
Co mnie bije? A i w ogóle chciałem wam powiedzieć, że w tej zbroi bardzo szybko głód maleje, więc musicie mieć to na uwadze, jeśli będziecie instalowali tego moda. Mod się nazywa Super Armor. Po prostu wpiszcie Super Armor 1.16.5, czy tam 1.17, na jakim Forge'u gracie, o ile gracie na Forge'u, ale są też na fabrykach chyba. No i po prostu sobie zainstalujcie i możecie tak zniszczyć wszystko dosłownie. Jakbyście nawet, jakby był jakiś serwer, nie? Powiedzmy i tam by się roiło od jakichś dziwnych rzeczy na modach, to możecie po prostu założyć tą zbroję i zmiażdżyć wszystko. Możecie w niej latać, biegać, tyle jest efektów i to ci daje nieskończoną efekt na wszystko. Pod wodą widzenie, znaczy, no tak, noktowizja, jump boost, nieskończone HP dosłownie, znaczy to pokazuje, jakby to HP się dało w końcu, a zobaczymy, czy można się killnąć. Kill. Aha, no można. No ale to pewnie dlatego, że komenda kill zakłada, że po prostu nas zabije, nawet jak mamy na sobie zbroję. Także to akurat nie robi dużej różnicy, no ale widzieliście, jaka ta zbroja jest potężna. Zmiażdżyliśmy czterech najpotężniejszych bossów jednym strzałem z miecza. Także całkiem wam polecam. W ogóle zainstalowałem sobie shadery i chciałem zobaczyć, jak wyglądają. Pierwszy raz gram na shaderach, ale muszę wam powiedzieć bardzo... Ale kozacko wyglądają te shadery. Nie ma co, słuchajcie, zejdę sobie jeszcze pod wodę. Nie, to wygląda przepięknie teraz. Te squidy się prawie nie zmieniły, ale wygląda... Kałamarnica. Ale to wszystko wygląda przepięknie. Tutaj taki efekt takiej niebieskiej wody bardzo. Nie tak jak Minecraftowa, tylko taka bardzo niebieska. No robi wrażenie. No to ja dopłynę do brzegu. Tum, tum, tum. W ogóle zobaczcie, jakiego ja mam fajnego skina. Ha. Ja się z wami żegnam i cześć. A, jeszcze jedna rzecz. Czy chcielibyście, żebym sobie na takiego właśnie gościa zmienił awatara zamiast tego SCP? Napiszcie w komentarzu, ja się z wami żegnam. Naprawdę.